Siemanko, z tej strony SirMisiek, a ja witam Was w kolejnym odcinku serii Cyberpunk, w którym dowiecie się, jak zdobyć wszczepy i modyfikacje do wszczepów. Będą również wśród nich legendarne, także zachęcam do oglądania. A jeżeli jeszcze nie macie własnych ostrzy modliszkowych albo monostruny, to u góry wyświetlą Wam się linki do moich filmów, jak je zdobyć. A tutaj mamy pierwszą modyfikację, modyfikacja Software Arasaki, legendarna modyfikacja wszczepu. I tutaj mamy podczas trwania przeciwnicy wykrywają cię wolniej o 70%. Gdzie to się znajduje? Tutaj jest rezydencja Kerego, szybka podróż. Tutaj mamy posiadłość Arasaki. Tam jest nasze autko zaparkowane. A żeby się tu dostać, to musicie być wyposażeni we wszczep, który daje wam podwójny skok albo mocniejszy skok. Jest to ulepszenie nóg. Ze względu na to, że nie dość, że będziecie musieli tych panów w garniturkach pokonać, bo jest to elitarna ochrona, to jeszcze będziecie musieli się tu dostać, no i stąd się wydostać. Także używamy dachu, wyskakujemy. No tak musimy podjechać sobie naszym pojazdem pod bramę. Że wam pokazuję, żeby nie było, że się nie da. No i wskakujemy. Tak to wygląda. Piękna posiadłość oczywiście. Lecimy dalej. Mamy skrzyneczkę Offshore Street, skrytka i rozbój w toku. A w niej mamy bioplastyczne naczynia krwionośne. Niezwykły. Zwiększa regenerację zdrowia poza walką o 2 punkty na sekundę. Idąc tutaj dalej, mamy ostrze obrażenia od elektryczności. Jest to modyfikacja wszczepu, no i sprawia, że ostrza modliszkowe zadają obrażenia od elektryczności. Dzięki szybkim atakom ostrzy przeciwnik może zostać błyskawicznie porażony. To strategia, która znakomicie sprawdza się przeciwko celom mechanicznym.
Modyfikacje oraz wszczepy możemy zamontować u każdego Ripperdoka. Mamy tutaj wszczepy, no i ramiona, tak jak mówiłem, mamy ostrza, tak, są te ostrza nasze zamontowane i jak sobie zobaczycie teraz mamy dostępne przedmioty, to właśnie to, co można sobie zamontować i zobaczcie sobie, że wchodząc właśnie w ekwipunek, mamy nasze wszczepy, tak, ramiona i teraz możemy sobie tutaj do ostrzy przykładowo zamontować wirnik. Możemy sobie właśnie zamontować obrażenia fizyczne i nie tylko, wzmacniacz sensoryczny i mamy też to, co właśnie zdobyliśmy, czyli obrażenia od elektryczności. Teraz nasze ostrza są ulepszone i pokażę Wam, jak to działa. Siemanko, czy chcesz przetestować moje ostrza elektryczne? Cieszę się, że się zgodziłeś. Widzicie, jak go poraziło prądem pięknie. Tak to właśnie wygląda. No raczej nie.
Kolejny skurwel z ciebie zabił!
Lecimy dalej. Red Dirt Bar. Mamy tutaj rozbój w toku. Doki nadrzeczne. I w tej torbie mamy optykę Kiroshi MK2. Wzmacnia wzrok i ma dwa puste miejsca na modyfikację. Mamy do tego modyfikację wszczepu wykrywacz zagrożenia. Automatycznie podświetla przeciwników, którzy cię zauważyli. Taka miejscóweczka. Tutaj mamy ulicę. Spotkanie motocyklistów. Oczywiście jak zwykle ktoś im musiał przeszkodzić, czyli my. I mamy tutaj baterię czarnorynkową, legendarna modyfikacja wszczepu, to ładunek zwiększa doładowanie o 100%. Miejscóweczka, najbliższy punkt West Wind Apartments i tutaj mamy sklep z ubraniami, a lokalizacja jest właśnie tutaj.
Ostatnie miejsce, skrzyneczka. Najbliżej mamy Kabuki Market. To jest Reaper Dog. I tu mamy również baterię, 10 ładunek. Pokonanie przeciwnika powoduje całkowitą regenerację wytrzymałości. Legendarna modyfikacja wszczepu. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego materiału. Bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę. Dzięki za to, że jesteście tak aktywni. Piszcie w komentarzach, który wszczep Waszym zdaniem jest najlepszy, który Wam najbardziej pomaga. Mam nadzieję, że te wszczepy Wam się też przydadzą, bo są za darmo i to chyba najważniejsze, że możecie je zdobyć całkowicie za darmo. Także bardzo dziękuję za zobaczenie tego materiału. Jeżeli chcecie więcej rzeczy legendarnych, jeżeli chcecie fajne sety, to zachęcam do oglądania także moich wszystkich innych filmów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.